Prezes zarządu Korona S A pan Tomasz Chojnowski, prezes Rady Nadzorczej Korona S A. Także jest z nami pan Janusz Koza. Witamy bardzo gorąco. Na początku oddaję głos panu prezesowi. Tak?
Panu prezesowi Rady Nadzorczej.
Dziękuję bardzo, witam Państwa serdecznie. Nie ukrywam, że spotykamy się w takich gorących chwilach dla naszej Korony, dla klubu i myślę, że w jakiejś mierze również dla naszego miasta. Jak Państwo wiedzą, prezydent miasta podjął decyzję, władze miasta, pracownicy Urzędu Miasta podjęli trud przygotowania klubu naszego Korona Kielce do prywatyzacji. W tej chwili wiadomo, jak Państwo wiedzą, w dniu wczorajszym upłynął termin na składanie ewentualnych ofert. Okazało się, że nie ma takich ofert. Myślę, że na pewno w jakiejś mierze podyktowane to było również ten brak zainteresowania wynikiem sportowym. I chciałbym tutaj jednoznacznie podkreślić, że w tej sytuacji miasto na pewno nie zostawi Korony Kielce i podejmy, podejmiemy takie działania, które pozwolą nam na występy naszego zespołu w Ekstraklasie. I nie ukrywam, wierzę w to, że wyniki sportowe, które mam nadzieję Korona będzie osiągać, pozwolą również na to, aby o procesie prywatyzacyjnym myśleć również w przyszłości. Może tyle z wstępu.
Dziękuję. Proszę Państwa, tak jak zapowiadałem już wcześniej, w Koronie chcemy dokonać przebudowy zespołu. Tak jak to zapowiadaliśmy już wcześniej i, i, i wspominałem, już artykuły na ten temat się ukazały. Chcemy ten zespół odmłodzić, wprowadzić więcej naszych wychowanków i postawić na młodzież. Już w tym tygodniu pojawią się wszyscy nasi zawodnicy, którzy byli w tym sezonie na wypożyczeniach. Nowy trener przyjrzy się im i liczymy, że kilku z nich będzie grało w nowym sezonie i będzie podstawowymi zawodnikami. Chcemy też, co też nie jest tajemnicą, zawodników, którzy są dla nas największym obciążeniem finansowym, znaleźć dla nich nowe kluby i rozwiązać z nimi kontrakty. Co wcale ma, a takie działania nie mają oznaczać, że klub będzie słabszy kadrowo. Liczymy, że młodsi zawodnicy, ci, którzy jeszcze nie osiągnęli większych sukcesów, nie, nie odnotowali wielu występów w Ekstraklasie, będą mocno rywalizować o miejsce w pierwszym zespole, co będzie się przekładać w ogóle na dobre wyniki całego zespołu już od pierwszego meczu pierwszej rundy nowego sezonu. Tyle na wstępie. Dziękuję.
Powiedział pan, że proces prywatyzacji jakby się nie zakończył, czyli że będziecie szukali dalej inwestora dla Korony. To znaczy, że nie wiem, na przykład oferta będzie uaktualniona i w jaki sposób?
Ta oferta, która była przedstawiona, ona cały, ona cały czas jest otwarta. I rzeczywiście, tak jak powiedziałem tutaj, o procesie prywatyzacji na pewno władze miasta będą myślały i brały to pod uwagę. Tak jak mówię, mam nadzieję, że wyniki sportowe, jakie będzie osiągać Korona, pozwolą na to, aby skutecznie doprowadzić jednakże do znalezienia podmiotu, który będzie zainteresowany nabyciem udziałów Korony Kielce.
Znaczy, co to jest to trzydzieści procent, bo, bo, bo może to odstrasza tych potencjalnych inwestorów. Ja rozumiem nazwa, ja rozumiem to, że nie przenosi się klubu do innego miasta, bo na tym nam jakby wszystkim zależy. Tylko czy aż do tego jest potrzebne trzydzieści procent? Jak?
Jeżeli chodzi o... Rada Miasta wyraziła zgodę na sprzedaż, jak Państwo pamiętają, siedemdziesiąt procent udziałów Korony Kielce. Miasto z zamysłem przy sobie chce pozostawić trzydzieści procent udziałów, tak aby oczywiście nie mieć wpływu strategicznego, ale aby móc współdecydować o przyszłości i obliczu Korony. To, co Pan podkreślił tutaj, chociażby właśnie nazwa, chociażby Korona to Kielce i tutaj w tym mieście. Oczywiście główne sprawy związane chociażby z władzami, czy z zarządem, czy z Radą Nadzorczą, to oczywiście leżałoby w kompetencjach już strategicznego współwłaściciela, czyli właściciela siedemdziesiąt procent udziałów. I tak jak mówię, oczywiście ta kwestia być może w jakiejś mierze również zaważyła, że miasto chciało pozostawić te trzydzieści procent po stronie miasta. Proszę pamiętać również o tych dniach, tej sytuacji, kiedy miasto Kielce, prezydent Lubawski podejmował decyzję o tym, że miasto przejmie Koronę Kielce, wyciągając wnioski z tamtych doświadczeń, no nie chcielibyśmy przeżywać tej sytuacji ponownie. Natomiast oczywiście w trakcie teraz tych następnych przyszłych tygodni czy miesięcy również możemy brać pod uwagę taką, że te wartości tutaj mogą ulec pewnym zmianom.
A czy jest taka opcja, że na przykład sprzedacie sto procent akcji Korony?
Jeżeli by jednoznacznie okazało się, że tylko taki wariant dawałby szansę sprzedaży Korony, to myślę, że władze miasta również to mogą wziąć pod uwagę. Na dzień dzisiejszy mamy uchwałę Rady Miasta o wyrażeniu zgody na sprzedaż siedemdziesiąt procent udziałów i te argumenty o pozostawieniu tych trzydziestu przy mieście nadal są aktualne.
Jeszcze, panie Januszu, jedno pytanie. Czy daliście sobie jakiś czas taki, żeby znaleźć tego sponsora, powiedzmy od tego dnia dzisiejszego? Czy to jest?
Ja myślę, że tutaj nierozerwalnie to jest połączone właśnie z efektami sportowymi, jakie to, co podkreślam ciągle tutaj, mam nadzieję, Korona będzie również osiągać i na pewno pewne działania z tym związane podejmiemy od zaraz, tak aby po prostu nie zwlekać, ponieważ tak jak mówię, no, sytuacja finansowo-ekonomiczna na pewno y, zobowiązuje do tego, aby takie działania już podjąć.
Mhm. Ja jeszcze mam jeszcze jedno pytanie y, odnośnie tej firmy, która szukała, szukała inwestora. Y, ona za swoją, jak to się mówi, usługę y, miała dostać zgodnie z umową dwieście siedemdziesiąt siedem tysięcy. Jak to jest? Czy oni jak nie znaleźli tego sponsora, to te pieniądze zostaną?
Nie chciałbym wypowiadać się na ten temat tutaj, to było zadanie w kompetencjach Wydziału Projektów Strukturalnych. W tej chwili jestem tutaj jako przewodniczący Rady Nadzorczej. Myślę, że tutaj jeszcze akurat umowa wiąże obie strony, czyli i miasto, i tą firmę, która zajmowała się przygotowaniem pakietu prywatyzacyjnego i po prostu będziemy tylko na pewno prezydent czy też osoby odpowiedzialne będą przestrzegać zapisów tej umowy.
Czy pomoc miasta, finansowa pomoc miasta będzie na takim samym stopniu jak w poprzednich sezonach, czy coś mniej, czy więcej może?
Ja myślę, że tutaj pan prezes może o tym powiedzieć, ale wydaje mi się, że na pewno musimy również pomyśleć o sprawach, które mogą okazać się bolesne dla, dla nas wszystkich, dla klubu, mianowicie szukania pewnych oszczędności, redukcji, że tak powiem, finansów. Sam będę zresztą tutaj, myślę, że z panem prezesem mogę zadeklarować, że Rada Nadzorcza na pewno wesprze go w działaniach i myślę, że sam zarząd również do prezydenta wystąpi z takim wnioskiem, aby jednak klub mógł liczyć na wsparcie finansowe miasta. Tak jak mówię, no jest to spółka miasta. To, co na wstępie powiedziałem, na pewno w tej sytuacji, jaka, jaką mamy na dzień dzisiejszy, miasto z tego klubu nie zrezygnuje.
dwieście jeden milionów wynosił budżet w, w poprzednim sezonie. Jak pan myśli, na jaki, jaki budżet się uda zbudować w tym sezonie? Bo to jest...
Nie, nie, nie podam panu w tej chwili konkretnej kwoty. Na pewno muszą tutaj nastąpić pewne spojrzenie tutaj analityczne na całą kwestię związaną z budżetem klubu. To, co pan prezes tutaj zaczął mówić. Na pewno musi nastąpić redukcja tych pozycji, które są najbardziej kosztochłonne, prawda? Nie ukrywam, tak jak i zapewne pan prezes to potwierdzi, że do dosyć pokaźnej kwoty to było uposażenie zawodników. Jeżeli to, co pan prezes tutaj zaczął, że myśl, również myśli o tym, aby no, szukać tutaj rozwiązań, na pewno, na pewno nastąpią ograniczenia finansowe. I one y, powinny być takie, które nie powinny mieć przełożenia na efekty sportowe i sądzę, że to, co powiedziałem, że jest to bolesne, ale ono y, będzie dotykać wszystkich.
Czyli rozumiem, że mo- mogą być na przykład redukcje również jakby tutaj w, w klubie, czyli, czyli jakby kadra nie tylko piłkarzy i szkoleniowców.
Na pewno, na pewno, panie redaktorze, musimy myśleć o obniżeniu y, kwoty budżetu klubu. Je, oczywiście, jak w każdych takich sprawach personalnych, dotykających ludzi, one są najbardziej bolesne i przynajmniej z doświadczenia, tak jak sam wiem, gdyby to tylko ode mnie zależało, staram się, aby one były, że tak powiem, dotykały ludzi jako już rzecz, która się nie da uniknąć.
Jeśli można dodać do tego pytania, taki program już przygotowaliśmy, niezależnie od tego, czy, czy znajdzie się inwestor dla Korony, czy nie. Pierwszym tego efektem było zorganizowanie w tym roku znacznie tańszych obu obozów przygotowawczych w kraju, które kosztowo są znacznie tańsze od tych, które Korona, zawodnicy przygotowali się na zgrupowaniach, czy do przed poprzednim sezonem, czy w rundzie przed rundą wiosenną. Więc tu już pierwsze oszczędności widać i te zgrupowania są o wiele tańsze niż w, w poprzednim budżecie.